Prawie każdy człowiek słyszał kiedyś imię Jezus albo słyszał o Ewangelii, ale co to tak naprawdę znaczy i czym jest albo czym powinna być prawdziwa Ewangelia? Słysząc słowo Ewangelia, pewnie przychodzą ci do głowy cztery Ewangelie, jakie znamy z Nowego Testamentu, ale myślę, że ten filmik wykaże, że nie tylko te cztery księgi Pisma Świętego są Ewangelią, a tak naprawdę całe przesłanie Biblii jest jedną wielką Ewangelią. Słowo Ewangelia z greckiego to po prostu dobra nowina. I o czym mówi ta dobra nowina? No, nawet jedna z Ewangelii zaczyna się od takich słów, że jest to Ewangelia Jezusa Chrystusa. Więc jest ona jakoś bezpośrednio powiązana z Jezusem Chrystusem i on jest jakby kluczową częścią tej Ewangelii, a przez to jest też kluczową częścią całej Biblii. Więc jeżeli chcemy podejść do tego tematu całościowo, to musimy zacząć od początku, bo po co w ogóle była ta Ewangelia? Po co była potrzebna jakaś dobra nowina? A ja co jest tą złą nowiną? Bo zwykle jeżeli mamy coś pozytywnego, to musi to być przeciwwaga dla czegoś złego. Więc tą złą Ewangelią albo tym złem, które trzeba było w jakiś sposób przełamać dobrą nowiną, Ewangelią, było oczywiście i nadal jest grzech. Grzech, którego kiedyś nie było. Kiedyś, kiedy Adam i Ewa, tak zwani pierwsi rodzice, pierwsi ludzie na ziemi, których Bóg stworzył jako doskonałych, oni nie mieli w sobie grzechu. Oni żyli w doskonałych warunkach, powiedzmy w raju, w raju, w ogrodzie Eden i nie mieli żadnego, żadnej styczności z grzechem, sami nie byli grzeszni, nie popełniali żadnych grzechów. W pewnym momencie jednak, oczywiście przy udziale przeciwnika Bożego, szatana, który w naszych opisach biblijnych w pierwszej księdze Mojżeszowej jest ujęty jako wąż, przy jego pomocy udaje się zwieść człowieka i człowiek przestaje postępować tak, jak by się to Bogu podobało. Zrobił to, co było wyraźnie zakazane, spożył owoc z drzewa, z którego nie było wolno mu jeść. I przez to sprowadził na siebie grzech i pojawił się wśród ludzi grzech, który nie był przez Boga zaplanowany, nie tak człowiek miał postępować i nie było Bożym zamiarem, żeby te konsekwencje grzechu, jakie wtedy nastąpiły, żeby one miały miejsce. A te konsekwencje grzechu widzimy cały czas dookoła siebie, dlatego ten świat jest taki zły, dlatego wystarczy włączyć wiadomości i już się dowiemy, co złego się dzieje na świecie, jakie tragedie codziennie spotykają wszystkich praktycznie ludzi na różnych poziomach.
Więc nie tylko jest grzech między człowiekiem a Bogiem od tego momentu, ale też pojawia się oczywiście automatycznie grzech między człowiekiem a człowiekiem, bo już niewiele trzeba było czekać od tego wydarzenia w ogrodzie Eden, że jest pierwsze morderstwo wśród ludzi. Brat zabija brata i chodziło oczywiście o zazdrość, pojawia się właśnie samolubstwo, pojawia się zazdrość i dochodzi do pierwszego morderstwa. I tak ta historia człowieka się toczy dalej. Wszystko w grzechu, wszystko niestety e, związane ze śmiercią, z zadawaniem cierpienia. I można byłoby zapytać, dlaczego Bóg na to wszystko dozwala? No i dobrą odpowiedzią jest to, że no Bóg tak naprawdę nie miał żadnego obowiązku i żadnego moralnego prawa według sprawiedliwości, żeby jakoś to powstrzymywać. Bo On dał idealne warunki, stworzył człowieka bez grzechu, a człowiek wybrał drogę jednak inną, zgrzeszył, no i sprowadził na siebie taką karę, że niestety w takich warunkach musi sobie radzić sam. Jednak Bóg jednak przewidział coś, co może człowieka z tego stanu wyrwać, co może go uratować. Tym planem Boga na naprawienie tej sytuacji było oczywiście zesłanie Jezusa Chrystusa na ziemię, żeby On, umierając na krzyżu, jakoś tą sytuację naprawił. Dlaczego On w ogóle był w stanie naprawić tą sytuację? Ano dlatego, że był doskonały, tak? Był doskonałym człowiekiem, urodził się w cudowny sposób dzięki Bożej, Bożej mocy i nigdy nie był grzeszny, żył jako doskonały człowiek, zupełnie tak jak Adam w raju na początku, kiedy jeszcze zanim zgrzeszył. Więc była to jakby równorzędna sytuacja, tak? Jest człowiek doskonały, który grzeszy, jest drugi człowiek doskonały, w międzyczasie nie było żadnych ludzi doskonałych, bo wszyscy są grzeszni. I ten drugi człowiek, Jezus Chrystus, doskonały, oddaje swoje życie na krzyżu i dzięki temu jakby daje okup za to, co Adam utracił, za to, co Adam popełnił złego w raju. List do Rzymian, trzeci rozdział, werset dwudziesty trzeci i dwudziesty czwarty mówi nam tak. Wszyscy bowiem zgrzeszyli i są pozbawieni chwały Boga, a zostają usprawiedliwi darmo z Jego łaski przez odkupienie, które jest w Jezusie Chrystusie.
Więc widzimy tutaj, że Biblia uznaje wszystkich za grzesznych, wszyscy równo, bez znaczenia jest, czy ktoś grzeszy więcej, czy ktoś grzeszy mniej. Oczywiście nie jest tak, że można robić, co się podoba. Bóg będzie oceniał to, jakie grzechy kto popełnia i z jaką świadomością to robi. Natomiast z tej naszej perspektywy, jeżeli chodzi o to, czy ktoś jest bez grzechu, czy ktoś jest grzeszny, to wszyscy ludzie są grzeszni i są na jakby jednym poziomie. Więc tą dobrą nowiną było to, że nie musi tak być, że nie musi tak być, że wszyscy są grzeszni, wszyscy muszą umrzeć, że ciągle musi być to cierpienie, ciągle musi być to umieranie. Że jest nadzieja na to, że dzięki ofierze Jezusa Chrystusa jest możliwość podniesienia się z tego stanu. Jest możliwość wyjścia z tej pętli grzechu, z tego, że człowiek ciągle grzeszy i nie jest w stanie sam tego powstrzymać ani w odniesieniu do siebie, ani nie jest w stanie stworzyć takiego społeczeństwa, takiego kraju, które by było idealne, które by było doskonałe i które nie byłoby grzeszne. I czyż to nie jest dobra nowina? Czy nie jest właśnie przeciwwagą dla tej złej nowiny, która przez tysiące lat była i która dalej jest, że jest ogólnie beznadziejnie, ale jest jakieś wyjście z tej sytuacji, jest nadzieja na to, że można się z tego wyzwolić, z tego stanu grzeszności i z tego stanu beznadziei? No oczywiście, że jest to dobra nowina. I teraz co trzeba zrobić, żeby skorzystać z tej dobrej nowiny? Czy trzeba się zapisać do jakiejś odpowiedniej wspólnoty ewangelicznej? Czy trzeba być członkiem jakiegoś kościoła? Czy trzeba jakieś odpowiednie czynności wykonywać? Czy trzeba na przykład spełniać jakieś uczynki? Czy trzeba gdzieś podróżować w jakimś celu, żeby zyskać jakieś uświęcenie, żeby zyskać jakieś odpuszczenie i skorzystać z tej Ewangelii, skorzystać z tego, z tej ofiary Jezusa Chrystusa? No, Biblia nam mówi, że nie. Tak jak czytałem w tym wersecie, to usprawiedliwienie z tych grzechów, a co oznacza usprawiedliwienie? No to oznacza to, oznacza to, że te grzechy jakby nie są zaliczane, że one oczywiście są, ale jakby niejako nie są one brane pod uwagę. To tak samo gdybyśmy byli usprawiedliwieni z czegoś, co zrobiliśmy, no to to nie zmienia faktu tego złego czynu, który popełniliśmy, ale jesteśmy z niego usprawiedliwieni i nie ponosimy jakby bezpośrednio konsekwencji tego grzechu, który popełniliśmy, tej złej rzeczy, której, którą popełniliśmy. A więc jeżeli jest to z łaski, czyli nie z uczynków, nie za jakieś konkretne czynności, tylko jest to łaska Boga, która nam takie coś zaplanowała i no tak naprawdę nie musimy brać w tym udziału takiego czynnego, żeby To nie zmienia jakby faktu, że to usprawiedliwienie z łaski zostało ludziom dane jako oczywiście możliwość i jak z niej dokładnie skorzystać? No, wystarczy uwierzyć w Jezusa Chrystusa, stać się Jego naśladowcą, uwierzyć, że Jezus jest rzeczywiście tym, który to odkupienie dał z grzechu, że jest tą jedynym, jest tym jedynym wyjściem prawdziwym z grzechu, z tego, z tego, z tej pętli zła, z tego, co rozpoczęło się w ogrodzie Eden na początku historii człowieka i co trwa nadal. Oczywiście to nie działa w taki sposób, że wystarczy wypowiedzieć słowa, że wierzę w Jezusa i automatycznie to usprawiedliwienie już od razu jest. Natomiast tak naprawdę trzeba to przeżyć w swoim sercu. Słowa też oczywiście można wypowiedzieć, wskazane nawet. Natomiast chodzi o to, żeby rzeczywiście to zrozumieć w swoim umyśle, w swoim sercu i to przyjąć jako rzeczywista dobra nowina dla siebie samego. To oczywiście nie oznacza, że automatycznie zaskarbiamy sobie życie wieczne, że już wszystko jest załatwione, my jesteśmy bez grzechu i możemy żyć do końca naszego życia ze spokojem. Bóg przez ofiarę Jezusa dał nam szansę, żebyśmy się podnieśli z tego upadłego stanu i daje nam możliwość, żebyśmy byli jakby usprawiedliwieni z tego i zaczynali z czystą kartą. Ale to teraz od nas będzie zależało, czy będziemy się z naszego życia pozbywać tego grzechu, czy będziemy chcieli zmieniać się, faktycznie zmieniać nasze życie tą dobrą nowiną, tą Ewangelią, czy tylko na początku zachwycimy się tą ideą, że jest coś fajnego, że jest coś nowego, a później i tak będziemy postępować i robić tak, jak robiliśmy do tej pory. No tak to by nie działało, to by było nieuczciwe, nielogiczne. Bóg w ten sposób nie działa. Więc jeżeli czytamy werset albo słyszymy kogoś, kto go cytuje, że wypowiedz imię Jezusa Chrystusa i będziesz zbawiony, to właśnie się odnosi do tego zbawienia, tego usprawiedliwienia ze stanu grzechu, że ktoś przyjął tą dobrą nowinę dla siebie, zrozumiał, że Jezus go odkupił z tego grzechu i od tej pory to, co on czyni, jest usprawiedliwione, jest ta ofiara Jezusa zastosowana wobec niego i Bóg nie jakby nie widzi tego jego grzechu. Natomiast jeszcze są dalsze kroki, o których Biblia mówi i nie wystarczy na przykład na chwilę przed śmiercią wypowiedzieć pewne słowa i już będzie się w niebie, czy będzie się zasługiwało na nagrodę życia wiecznego. To by było też nielogiczne, a Bóg jest Bogiem logiki, Bogiem, Bogiem sprawiedliwości i Chce, żeby wszyscy byli zbawieni, ale musi to być przez poznanie prawdy, przez poznanie Biblii, przede wszystkim przez przemianę siebie, swojego serca. A więc nie żadne daniny, nie żaden kościół, nie żadna wspólnota, nie żadne konkretne poglądy, które trzeba wyznawać, różne teologie, które są dołożone przez człowieka, często w zgodzie z Pismem Świętym, ale często też niestety nie w zgodzie z Pismem Świętym, a jedynie fakt, jedynie przyjęcie do siebie, że Jezus Chrystus jest moim osobistym Zbawicielem, że umarł na krzyżu po to, by cofnąć ten grzech ode mnie, ten grzech, który został mi przekazany przez mojego ojca, który był przekazany przez jego ojca i tak aż do Adama, żeby cofnąć to i żebym ja mógł być usprawiedliwiony z tego pierwszego grzechu Adama, z tego wrodzonego grzechu, który został mi przekazany. Czyż nie jest to wspaniała wieść, czyż nie jest to coś, co powinno rozbudzać nasze serce i pobudzać nas do wdzięczności? A jeżeli jesteśmy wdzięczni temu, kto nam tą wielką łaskę darował, to powinniśmy też chcieć czytać, a to jest zawarte w Piśmie Świętym, nie tylko w czterech Ewangeliach, ale w całym Nowym Testamencie i w całym Starym Testamencie jest opisany cały plan Boga według do człowieka, wszystkie rzeczy, które Bóg oczekuje od człowieka i powinniśmy z wdzięczności chociażby za to, co dla nas uczynił, powinniśmy chcieć czytać to, studiować, rozważać, co Bóg od nas oczekuje i zmieniać swoje życie zgodnie z tym. Myślę, że stosowną rzeczą by było, żebyśmy te krótkie rozważania na temat prawdziwej Ewangelii zakończyli modlitwą. Boże, dziękujemy Ci za to, że zesłałeś Jezusa na ziemię po to, żeby On oddał swoje życie za wszystkich grzeszników. Dziękujemy Ci za to, że nie musiałeś tego czynić, ale zdecydowałeś się z miłości do człowieka, żeby to uczynić, że my dzięki temu możemy teraz skorzystać z tego. Proszę Cię o tych wszystkich, którzy jeszcze nie przyjęli tych słów w Ewangelii, do których ta dobra nowina jeszcze nie doszła do ich serca, nie doszła do ich umysłu w pełni, żeby oni mogli ją szczerze zrozumieć i przyjąć do siebie, a dzięki temu weszli na drogę naprawiania swojego życia, wychodzenia ze stanu grzechu i zaczęcia, rozpoczęcia kroczenia ścieżką, która prowadzi do życia wiecznego, która prowadzi do bycia bliżej Ciebie, Panie. Dziękujemy Ci za to wszystko. Tobie niech będzie chwała, cześć. Amen.